Siemaneczko ludziska, z tej strony BLACKCOMPANY GAMES, a dzisiaj zagramy sobie ponownie w F C dwadzieścia pięć. Chyba bodajże jesteśmy w sezonie szóstym. I co? Standardowo. Subik, łapka, dzwoneczek. I komentarz możecie dać, będzie mi miło. No i co? Zapraszam Was do oglądania. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać. Długo coś się ładuje, ale chyba dlatego, że wrzucamy odcinek na YouTube'a z E T S a. Także poczekamy chwilę. Bardzo długo się coś kurde ładuje. Nigdy się tak nie ładowała. Ale dobra. Co nam się śpieszy, nie? Dobra, mamy to. Oczywiście proszę nie patrzeć, bo grałem dzisiaj ze szwagrem. Cztery mecze w dupę za przeproszeniem. No ale... No cóż. Zawsze się nie da wygrywać wszystkiego. Jesteśmy w oczekiwaniu na F C dwadzieścia sześć. Co prawda można już kupić za trzysta złotych. Ale nie wiem, czy można grać właśnie. Czy można już grać? Dobra, mamy sezon szósty. Jeden mecz wygraliśmy, jeden zremisowaliśmy, aczkolwiek ten jeden to jest odebrana nagroda.
Więc yy, no. To się nie liczy. No ale dobra, i teraz tak, zastanawiam się, czy grać Realem, czy może zagrać Barceloną. Może czas na zmiany, zagramy. Zagrajmy Barceloną, kurczę, a co tam. Zagramy sobie w tych strojach, ładne są. Dobra, gramy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak nie, to zmienimy na Real. Dobra, mamy już przeciwnika jakiegoś. Ciekawe, jaką drużyną będzie grał przeciwnik. Oby nie tą samą co my. Bo będzie lipa.
Szykuje prawdziwe piłkarskie święto.
Kurde, no ja nie wiem, ja mam takiego pecha, powiem wam, że nie wiem.
Coś, na co czeka każdy kibic piłki nożnej.
Ja pierdzielę, no.
Nie ma chyba nikogo, kto nie uwielbia tego dreszczyku emocji, gdy w końcu zasiada czy to na trybunach, czy przed telewizorem, po długim oczekiwaniu w napięciu na mecz swojego ulubionego zespołu.
Normalnie wy, wykrakałem znowu, no. O Boże. Dobra, no.
Barcelona zmierzy się z Barceloną.
Trudno.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie z Barcelony.
Barcelona zmierzy się z Barceloną. Zajebiście.
Dziś dojdzie do ciekawego meczu piłkarskiego, który będziemy mieli okazję razem obejrzeć.
Zajebiście. Barcelona zagra z Barceloną.
A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem Marcin Kotowicz, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Ach Jezus Maria.
Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji.
Dobra.
Jeszcze długo będziemy o nim dyskutować. Drużyna Barcelony kontra Uwaga, będzie okazja!
No kurde, co jest? Co jest? No. Jamal.
Jest gol! No nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku.
Srało się.
Rafinha. Lewandowski. To może też być.
Jamal, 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 Jamal. Jamal.
To powinien być gol.
Jest! Ale powiem wam, taki farcik. Ale. No.
Mamy remis. jeden do jednego.
Po jednej stronie Jamal, po drugiej stronie Jamal. Ja wam powiem, kurde, to jest hit. No ale dobra. Ach, proszę. Y, out, przepraszam.
Teraz out dla Barcelony. Dani Olmo.
Ach, jeny. Lewy.
I mamy stratę Barcelony.
Kurde, no.
Podanie do Rafinhi.
Ajajaj, nie, dobra, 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 niby to. Bardzo dobrze.
Dobra interwencja w bramce.
Ajajajajaj.
Nie w obronie.
Znowu Jamal. Kurde.
Dobrze.
Dobrze, Szczęsny.
Interwencja. Przerywa tę akcję.
Dawaj do Jamala. Jamin.
Lewandowski.
No nie, no Lewandowski.
Teraz Barcelona.
Uciekamy. Uciekamy.
Rafinha. Piłka do Daniego Olmo.
Jest. Yamin Yamal. Dobrze.
On to zrobił!
Dobrze.
Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz tonie w uściskach kolegów z drużyny.
Pięknie. Podoba mi się.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Rafinha.
Kurde, Lewandowski. Ej.
Błyskawiczna odpowiedź.
E, widzicie to?
Strata bramki właśnie natychmiast wyrównuje stan spotkania.
Widzicie to? Co się dzieje? Yamin, Yamal, Yamin, Yamal.
Tym samym wracamy do punktu wyjścia. Ależ to teraz zrobił.
Tam, tu Szczęsny, tam, te, tam Ter Stegen. Dobre to. Dobre, bardzo dobre.
Rafinha.
Chociaż na bramce mamy kogoś innego.
Alex Balde.
Ale nie podoba mi się Olmo.
Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności.
Aj.
To by było tyle.
Kurde, dwa razy.
Świetna interwencja pod presją. Dani Olmo.
Powiem wam, no nie podoba mi się to, że ja ciągle gram. A, Lewy, Lewandowski. Dobrze, nie trafił.
Bez zagrożenia. Trudno tutaj mówić o choćby lekko podwyższonym tętnie bramkarza. Rafinha. Olmo. Yamal.
Lewandowski.
Piłką Robert Lewandowski.
Lewandowski, Lewandowski. Tak jest. W końcu ktoś inny niż Yamal. Powiem wam, że tutaj taki Rafinha to taki nie Rafinha, nie?
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne szybkie uderzenie.
W dzisiejszym meczu ta Barcelona z Mallorką grała, to całkowicie w ogóle inaczej oni wyglądają, więc masakra.
To się nie uda. Piłkę przejmie bramkarz. Piłką Pedri. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
Aj,
Dobrze, piłka nadal na boisku.
Piłka do Daniego Olmo.
Jamal.
Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja.
Aj. Dobra. Kunde.
Alex Balde.
Balde. Dobra.
Cubarsi.
Nie podpalać się.
Dani Olmo. Wymieniają teraz sobie podanie na własnej połowie.
Jamal. Jamal.
Grają na czas.
Jamal. Do lewego.
Lewandowski.
Lewy. Dobrze, dobrze. Balde, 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 Balde.
Czas Barcelona, do piłki niedaleko.
Aleksander Balde. Jamal.
Podanie do środka. Znakomite wyczucie zamiaru strzelca.
Ja wiem, czy Aleksander, ale tak mi się, tak mi pasowało.
Piłka zmienia tor. W wykonaniu Hakimi.
Dobrze.
Wysiłku poradził sobie z tym strzałem.
Ja myślałem, że to moja piłka będzie.
I Koundé.
Ach, kurde.
Piłkę przy nodze.
Kundel mnie goni.
Coraz bliżej.
Szczęsny.
Świetnie teraz obroniony strzał.
Bardzo dobrze, Szczęsny.
Należą się mu wielkie gratulacje. Już dzisiaj serce, szczerze mówiąc, bardzo przytomna interwencja.
A Jezu. Dawaj.
Brawo.
Dobrze, Olmo. Olmo. Dobrze.
Robert Lewandowski.
Lewy, lewy, lewy. Leć. Ach, kurde, no, no, no daleko wypuścił.
Inigo Martinez.
Mm.
Brawo, dobrze w obronie.
Dobrze. Do Szczęsnego. Wykorzystaniem Wojtka Szczęsnego, dawać.
Piłką Pedri.
Dobrze.
Rafinha.
Kurde, powiem, szybki ten mecz strasznie.
Teraz centra do
Lewy, lewy, lewy. Dobrze.
Groźnie było. Dobra interwencja.
Lewandowski.
Alex Balde.
Dobrze. Alex Balde, Aleksander Alex Balde, dobrze.
Chwilę wstawią na Alex Balde. Lewandowski. Tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu.
Lewandowski, Lewandowski.
Lewandowski z piłką przy nodze.
Olmo.
Można powiedzieć kłopotu
Olmo. Kurczę, nie weszło. Dobra. trzy dwa.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą.
Dobrze jest. Nie najgorzej Barcelona się gra, ale no wiadomo, Real, Real lepszy.
Czas na przerwę. Fani są z pewnością zachwyceni tym występem w pierwszej połowie.
No właśnie, fani.
Pokazuje wybitny umiejętność, geniusz na boisku.
Fani będą niezadowoleni, że mówię, że Real lepszy.
Widzieliśmy wybitną grę w pierwszej połowie pod względem indywidualnym, ale co z tego, skoro przegrywają?
No ale to jest tylko FIFA, a dokładnie F C, więc nie porównujmy.
Co, gościu będzie teraz przedłużał? O nie, dobra. Jedzie.
Zaczynamy więc drugą połowę spotkania. Duma Katalonii na jednobramkowym prowadzeniu, ale to jeszcze o niczym nie przesądza.
Duma Katalonii.
Cubarsí. De Jong.
Dobrze, że już, e, że się ma inne chociaż stroje.
Piłka do Daniego Olmo.
Lewy. A jeny, lewy, lewy, no właśnie.
Mocne wejście, ale czyste.
Taki lewy to. Dobrze skasowałem. Jamal. Nie wiesz.
Układało się to nieźle, ale obrońcy był czujny.
Kurde, no znowu podam. No nie no, co wy? Co wy gracie, kurde, co wy gracie? Nie faulowałem.
Widać nerwowość w poczynaniach obu drużyn. Wiele prostych strat.
Szczęsny obronił, dobrze to, Szczęsny obronił.
Pod bramką Barcelona ma korner. Ciekawe, czy
Ale pięknie chciał.
zadowoleni. Szczęsny. Lewandowski.
Ja cię sunę, ale bym... Ale bym to...
Cubarsí. I oto mamy pressing. Musi uważać.
Ale bym... Kurde, no powiem wam...
Interwencja najwyższej klasy.
Pressing mi strasznie robią.
Akcja rywala. Trudno się teraz dziwić fanom, że dają wyraz swojemu niezadowoleniu. Nie takiego wyniku to się spodziewali, a przede wszystkim nie takiej gry. Trudno im nawet sklecić akcję z kilku poli.
Dobrze. Olmo. Olmo, Olmo.
Teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. I Rafinha. Do Rafinhi.
Ale kurde, powiem wam, no piękny mógł być gol.
Mieliśmy szybki atak, a dobre wyniki dla trenera. Mogą tylko żałować, że wykończenie nie było odrobinę lepsze.
Piękny naprawdę, ale...
Olmo.
Olmo. Le...
I mamy stratę Barcelony.
Co tu kurde Lewandowski robił?
Ale zostawić Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. Robert Lewandowski!
O Jezu, Wojtek.
Tak jest, udało się!
Ale żeś szmatę przepuścił.
Wyrównuje stan meczu. Teraz wszystko zaczyna nam się układać.
Szmatę taką żeś przepuścił, że masakra. Taką szmaciankę żeś puścił, że masakra.
Zdobywa teraz piłkę do swojej drużyny.
Kurde, ale mnie robią, nie? Robią mnie teraz jak chcą.
Do Rafinhi. Nie maneczkuje się tak piłkę.
Jamal.
Yamal.
Jamal, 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 Jamal.
To rozegrać. Jest okazja do kontry.
Jamal. O, żem przepuścił, dobra. Dawać, ciśnij go.
Ter Stegen.
Ciśnij. No kurde, ciśnij.
Olmo.
Dajcie sun.
Dani Olmo.
O! Citak. Citak.
Poszedł
No, czemu by nie, nie?
Proszę Państwa, mamy bramkę, która daje im prowadzenie.
Właśnie.
Robert Lewandowski. Korzyści Barcelona wciąż ma dobrą postawę. Powstrzymanie akcja wyglądała groźnie.
Czemu by cheata nie włączyć, nie? Właśnie.
Muszą się bardziej pilnować.
Tak, akurat teraz mi się y, ten, no tak. Skąd ja to znam?
Krzyczą, żeby strzelał. I brawo! Interweniuje i wybija piłkę.
Kocham.
Olmo. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Korytarz, czy Barca to wykorzysta? Okazja, jak marzenie! Takie sytuacje trzeba wykorzystywać, naprawdę.
Lewandowski schodzi, Torres. cztery trzy przegrywam.
Przewagi. Wszystko się tu jeszcze może zdarzyć.
Niedobrze.
Piłką Pedri. Yamal. Ferran Torres. Yamal. Takich okazji może już nie być. Muszą poszukać bramki na remis.
Kurde, no to bym zrobił.
Przechwyt. Znowu mają piłkę.
Zjebałem jak nic.
Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Dani Olmo.
Kurde, no. Rypie to.
Koniec tej akcji. Yamal.
A późno.
Piłką Robert Lewandowski. Lewandowski, a ta piłka trafia do rywali. Yamal. To może być groźne. Będzie kontra.
No kurde.
Przejmuje piłkę.
Przegramy.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Zegar tyka nieubłaganie. Barcelona wciąż ma tylko bramkową stratę. Może teraz to
Ja cię...
Czy można wyobrazić sobie gorszy moment na niewykorzystanie stuprocentowej okazji?
Widzieliście to? Boże, milimetry. Ja pierniczę.
Zbliża się nieubłaganie do końca, a oni wciąż przegrywają tylko przez własną nieskuteczność.
Ja pierniczę, milimetr, milimetr.
Było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona.
Przegraliśmy.
Teraz, czy dobrze to wykończy?
Jeszcze nam Yamal
Hat-trick!
trzepnął.
No i koniec. Barcelona przegrywa. Na pewno nie był to najlepszy mecz Katalończyków, jaki widziałem w wykonaniu.
No i co, ludziska? Przegraliśmy.
Przewrotny mecz. Udało się kontrolować większość uwagów na boisku i stworzyć Ale to nie wystarczyło, by gwizdku cieszyć się
Trochę gra nas troluje ostatnio, bo gramy ta sama drużyna kontra ta sama. No ale nic. Odcinek to odcinek, trzeba dodać. Mimo że i tak przegrana. Ale co, no dajcie chociaż subika, nie? Subika, lajka za, za poświęcenie się i wrzucenie tego przegranego meczu. No nic, dobra. Kończę ten odcinek. I do następnego. Strzałeczka. Cześć!